Siemaneczko, witam wszystkich w odcinku na kanale z G cztery. Testujemy sobie dalej evencik TRYB Drop. Jak widzicie, pojawił się nowy główny event Skins Race. Mamy tutaj oczywiście sześć skrzyneczek. Eee, Każda ze skrzynek dostaje, dostaje do niej też walutę eventową, także spoko, można sobie już walutę eventową zbierać, wykorzystać sobie na przykład na gem case'y, e, które też tutaj oczywiście są. Zmienna szata graficzna, jak przy e, każdym tutaj evencie. Mamy też Destiny Case, czyli te droższe e, skrzyneczki do stu tysięcy aż. E, no i jest też ranking e, aktualnie Talon Marble Fade za pierwsze miejsce w StatTraku w Factory New. No i tu już mamy zawodnika, który no już sobie ładnie uzbierał tych punkcików. dwieście pięćdziesiąt tysięcy wrzucił. Spoczko. Ja oczywiście przypomnę, że kodzik promocyjny LookaSS daje wam e, aktualnie piętnaście procent bonusu. E, najlepiej to idzie sprawdzić, jak sobie idziecie we skiny i tutaj będziecie mieli piętnaście procent bonusu. E, tutaj jeszcze też będziecie mieli chyba piętnaście albo dwadzieścia, nie jestem pewien, bo ja mam dwadzieścia procent z kodów, e, które sobie jeszcze używałem. E, więc wydaje mi się, że powinniście mieć tutaj dwadzieścia procent, ale nie jestem pewny, napiszcie w komentarzach. O, to jakieś kosy lecą, e, nieźle. Także e, można sobie wpłacać e, różnymi metodami płatności. Oczywiście też skinami jest instant deposit sto sześćdziesiąt złotych. No, zmniejszyło się, miałem chyba sto sześćdziesiąt osiem ostatnio, e, ale fajnie. Otworzymy sobie dzienną skrzyneczkę poziomu ósmego oczywiście. Zobaczmy, co dzisiaj z niej poleci. A wyleci z niej... O, pięć siedem, pięć siedem. E, chyba zmienili troszeczkę te skiny, czy mi się wydaje? Może mi się wydaje. Na pewno te były, ten Mac też był, ale nie wiem czy... Nie, one też raczej były, po prostu sobie coś wkręcam. Także wylatujemy dzisiaj pięć siedem. No i dobrze, nie będziemy sobie otwierać tutaj diamentowych skrzynek. E, no, na przykład w takiej srebrnej można trafić Printstreama Werewolf w StatTraku za trzysta sześćdziesiąt złotych, także całkiem spoczko. A my sobie już przejdziemy do następnej ze skrzyni Street Dropu, czyli Night Alley za dziesięć złotych. No i zobaczmy, co tu mamy. Jak widzicie, mam tylko trzysta pięćdziesiąt e, dzisiaj złotych. No, mam nadzieję, że coś fajnego wyleci. Jest to nawet Charmik za stówkę, sto czternaście dokładnie. Spoko. E, sam widzę, że świeższe troszeczkę skiny typu tutaj Neon Rogue. <clears throat> Tutaj też Outsiders się znajdzie. Battle Skirt tylko dwadzieścia pięć złotych. Ciekawe, czy e, ten skin no, w stanie Battle Skirt wygląda w miarę świeżo. Ale no widzimy, że jest tutaj całkiem sporo tych nowych skinów. Tutaj ten P S P, Dark Silk też. E, tutaj ta nowa Wursthole też się pojawiła ostatnio. Ten Akacz tak samo. Także no spoko, spoko. Powiało świeżością, jeżeli chodzi o skiny. Otworzymy sobie może na początek trzy skrzynki. Jak to wygląda? Procentówka, tak, oczywiście procentówka. Najwięcej procent mamy właśnie na ten e, rewolwer, który jest na końcu.
dwadzieścia cztery grosze, ale dwadzieścia pięć złotych, no prawie, prawie i byśmy byli na zero. Lekka to jest strata jednak. Bullet Queen pewnie w stanie Battle Scarred, także zbyt drogie nie będzie. dwadzieścia jeden złotych, dwadzieścia dwa finalnie mamy. No, czyli znowu lekka strata niestety. O, i mamy nowego Akacza, tylko on też w stanie Battle Scarred jest tani, więc tutaj, o, tutaj w ogóle Field Tested dziewiętnaście złotych, ciekawe. Bo ten Akacz jest taki chaotyczny, ale ma, ma taki swój charakterek, fajnie, fajnie wygląda nawet ten skin. Że jak kosztuje mniej niż dwie dychy, to według mnie śmiało można się nim zainteresować, a to będzie na pewno na plus. To otwarcie będzie na plus pięć siedem za pięćdziesiąt jeden złoty, no jeszcze tutaj Akacz na dobicie za dwadzieścia pięć i mamy siedemdziesiąt osiem złotych. To nice. Ponad dwukrotny profit teraz zrobiony z tego otwarcia. No i kurczę, no ten to P D wygląda na dobry stan, no i jest w dobrym stanie field tested. Także na szczęście uratowało troszeczkę, bo się bałem, że będzie za jakąś dychę w stanie gorszym jakiś tam Battle Scarred. Na szczęście nie. Otworzymy sobie jeszcze na przykład cztery i przejdziemy sobie na bitewki. Na bitewki, na których można zyskać więcej. Tutaj ten Kukri, no pojawił się tak, ale niestety przeleciał. Gloczek dwadzieścia dwa złote, no tak jakbym otworzył razy trzy. Dosłownie. E, no dobra. Zrobimy sobie tutaj bitewkę do dyszki. Teraz takie szybsze wyszukiwanie, chociaż te skrzynki i tak się troszkę wczytują, jak widać. E, damy sobie tą skrzynkę, no tak może osiem razy na trzech i damy sobie... Dobra, zaufam Underowi. Zaufam Underowi, może jeszcze odświeżę sobie, żeby było bardziej smooth. Zobaczymy, jakie boty dołączą. Ja oczywiście zapraszam na Discorda i na streamki. Teraz była przerwa, bo mnie nie było po prostu. Ale postaram się, żeby teraz częściej odcinki, jak i live'y się pojawiały. Także obserwujcie Discorda i zapraszam na streamki, na których można oczywiście wygrać skiny, jak i bliki. A ja mam genialny początek, szkoda, że to Under. Zaufałem Underowi, no i kurczę, chyba się przejechałem. Ale, ale, to się może jeszcze zmienić. Dobra, nie jest to jakiś mega drop dla nich. A już, mm, drugi Bullet Queen. No ciężko będzie. Tutaj teraz właśnie liczyłem, że ktoś trafi tego pięć siedem, ale no tutaj Bandura no dosłownie poza tą nową nie wydropił nic. Także osiemnaście złotych tylko. sto siedemdziesiąt cztery. Okej. No bitwa średnia. Bitwa średnia, profit zacny, ale ja wiem, że mogło być lepiej. Wiem, że mogło być lepiej. Więc point rush. Point rush to jest to, czego potrzebuję. Brakujący element w układance.
Pewor i Bandura. Dobrze, zapraszam. Zapraszam i teraz mam nadzieję, że też mi szczęście dopisze z dropami. Okej, siedemdziesiąt pięć złotych, najlepszy drop w odcinku i pewnie już lepszego nie będzie. No i Pewor zrównuje się ze mną, trafiając U S P K. No właśnie nie przegania. Kurczę, niedobrze. Mm, Bandura, okej, mam po jednej z Bandurą, Pewor ma dwie gwiazdki. Co tu się dzieje w tej bitwie? Co tu się dzieje w tej bitwie? Dobra, wszyscy mamy po dwie. Wszyscy mamy teraz po dwie. <laughs> O kurde, dobra, trzecia dla mnie, prowadzę. No to będzie masna bitwa. To będzie masna bitwa i teraz wszyscy mają znowu trzy. No i czwarta dla mnie. No i teraz czy, czy ktoś zremisuje ze mną? Nie. A, idealnie. Idealnie to samo co Pewor trafiłem. Dostaliśmy po gwiazdce czterysta pięćdziesiąt cztery złote ze stówki. No. No i tak powinno być zawsze. Tak powinno być zawsze. My zmniejszę sobie do, do sześciu, dajmy sobie na czterech i terminal. Terminal, żeby mieć totalnie gdzieś tą część bitwy i skupić się tylko na tej ostatniej skrzynce, która decyduje o tym, kto wygra. Więc zobaczmy, zobaczmy, jak ta bitwa się potoczy. Mam nadzieję, że jak najlepiej dla mnie. Okej, mamy już pierwszy fajny dropik tutaj u Bandury. Jest U M P. I teraz pompa za jedenaście, która jest skinem niebieskim, a jest całkiem droga. Co ciekawe. Teraz Fobosik. No, bitwa taka spokojna raczej. Czuję, że profitu z tego dużego nie będzie. Możliwe, że równo, znaczy będzie blisko z-, wyjścia na zero. No chociaż tutaj widzę, że to trzecie otwarcie bardzo dobre dla wszystkich. No i ja nie będę wygranym. Będzie to albo Pago, albo Szeliga. No Pago miał najwięcej, więc możliwe, że no jednak Szeliga zgarnia mu przed nosa. No na koniec te Asimowki podbiły, no o czterdzieści cztery złote ponad. Tak to byłoby poniżej stówki za tą bitwę, jak czterech. To byłoby bardzo średnio, ale no na koniec powiedzmy, że ta bitwa się w miarę wybroniła. No dobra, zróbmy sobie jakiś kontrakcik. Taki prosty z tych skinów takich tańszych. O, pyk. No nie jest to na plus, nie jest to na plus. Zostawię sobie tą naklejkę. E, zrobimy sobie, e, jeszcze coś takiego. O, coś takiego zrobimy sobie i tego Galila pięćdziesiąt złotych. Kolejna naklejka. No cóż, ym, zostanę kolekcjonerem naklejek. Niestety nie na plus, ale no cóż, naklejki to naklejki, może kiedyś będą drogie. Także dzięki za oglądanie, łapka w górę, sobie komentarz i widzimy się w następnym materiale i na streamkach. Także cześć, pa, yo!